Siemanko, witajcie na warsztacie. Dzisiaj na stół wskakuje wyrzynarka. Tak ona się prezentuje. Ma już odkręconych kilkanaście śrubek. Yy, nie, może nie kilkanaście, ma kilkanaście śrubek, kilka jest odkręconych. My zaraz przystąpimy do odkręcania następnych i zobaczymy, co jest w środku. Trzeba tutaj najpierw zobaczyć, na jaki klucz to jest, ale chyba mam odpowiedni. Pierwsza śrubka odkręcona. Zabieramy się za następne. Oczywiście mógłbym to wszystko młotkiem czy czymś innym rozwalić, ale nie byłoby sensu. O, ona już wręcz sama odpada. A więc sprawdzamy, co jest w środku. O tak o. Tak prezentuje się wyrzynarka w środku. Ma tutaj miedziany e, kabel. Widać tutaj mechanizm cały ten. Tutaj jest przycisk. Tutaj jest druga część. A więc co, wyjmujemy to. Wyjmujemy. I całą resztę tak naprawdę możemy wyrzucić do złomu, bo ona nie jest nam do niczego potrzebna. Tutaj jakby bardziej ten filmik jest dla zainteresowanych, którzy chcieliby dowiedzieć się, jak w środku to wygląda. O, proszę bardzo. To leci do innych odpadków, to do innych. A tak prezentuje się to w środku. Tutaj jest e, kawałek, te, takie, to są dwa kawałki, e, dwa elementy, które posiadają w sobie miedź. Tutaj, jak widzimy, jest jeszcze przykręcony e, ten mechanizm. Ja go nie będę dezaktywował. E, bardziej chodziło mi o to, by Wam pokazać, jak to wszystko w środku wygląda. E, co, dzięki za oglądanie odcinka, trzymajcie się, na razie.